Podczas zarządzania flotą pojazdów bardzo często spotykamy się z sytuacją, że potrzebujemy rozliczać ich cyklicznie, a jednym z najpopularniejszych cykli jest cykl oczywiście tygodniowy. Przejdźmy więc sobie do ustawień, raporty i wybierzmy właśnie raport dystans tygodniowy. Kliknijmy nowy raport i wybierzmy jakieś samochody. Na przykład weźmy te 4. Kliknijmy sobie ostatnie 30 dni i wygenerujmy dodaj nowy raport. Jak widzimy, wygenerował się nam już plik PDF i podglądamy, o co tutaj chodzi. W tym raporcie mamy podział stricte na tygodnie, czyli w okresie ostatnich 30 dni podzieli nam na pełne tygodnie i będziemy mieli każdy tydzień z podsumowaniem stanu początkowego licznika, końcowego i dystansu, który był w danym tygodniu. Jeżeli oczywiście zaznaczymy sobie od pierwszego do ostatniego dnia miesiąca, to program nam tak podzieli, aby te tygodnie były pełne. W tym układzie możemy w prosty sposób zobaczyć, jak nasi pracownicy pokonywali konkretne tygodnie, ile w danym tygodniu robili kilometrów.